Następny przystanek Kielce. Dobra, doleciałem do pierwszego przystanku i stąd lecę już dalej w dalszą podróż, a gdzie? Oglądajcie, zobaczycie, warto. Moja niegrzeczna grupa mi się trafiła, arystokracja. Zamku im się zachciało. Do Drakuli mieliśmy jechać, a nie. Zobaczcie, firma dostała w ogóle 5 gwiazdek Michelin, to nie są jakieś tam jaja.
Tak, ta restauracja jest. Jak? Masz tam już wyszukaną? Dobry.
No tak, restaurant T.
Tak, tylko najpierw TI wpisz.
No, małe?
Restaurant, tak.
Mówiłem, ucz się rumuńskiego.
Ale ten język taki ten. Ta śmietana jest pyszna.
O kurde.
I ten.
Dzieciaki, ale to nie jest pole namiotowe. Na polu namiotowym sobie razem gotują. O, ale ja sobie wylosowałem żarcie.
Nie, to masz.
Co losowałeś?
No czekaj, może.
Uwaga, nasz książę będzie miał polanę.
60. Zaraz sobie zobaczę.
Ale się ładnie kucharzowi nalało.
Dziękuję bardzo.
Co?
No, bogato.
Jaki kolor najpierw?
Ja chcę ten kolor.
Szwagier.
Ja Też mogę ten.
Ten? Ale jaki? SK. Kurwa, to już mam.
A mi się kurde szwagier trafił, proszę bardzo, rozdaję wszystko.
Nie zaskoczysz mnie, kurwa. Damska SK.
Nie, ja MK, ale się jeszcze czekam na...
O, już, wraca konkurencja.
Czekaj, ja patrzę od razu tą.
SK, please.
Jaką chcesz?
SK damska to nie.
Ale nie, no rozmiar chociaż podaj.
A, L, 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 L.
L, damska mówię.
Damska nie.
Spartans! What is your profession?
Elka?
Tak. Zobacz, dzieciaki już szukają sobie tam tego ubrania. A ja co? A ja idę sobie po, jak to się mówi,
Zielona?
Jaka? Co? Po kolei.
To.
porżnąć. Taki mamy tutaj klimacik. Ja się może podświetlę swój ryj, żeby mnie było widać. O, to jestem ja, a tam jest moja ekipa. <laughs>
Dobry ogniomistrz był.
Kurna. Takie suche to i babka kurwa moja.
Tak, takie suche, teraz mów. Nawet się nie podjął skurczybyk. Bał się, że mu się nie powiedzie, a koledze się udało.
Nie w takich warunkach my z Andrzejem rozpalali.
Ale fajnie, co? Super.
Otwieracz?
Masz kieszeń?
A wiecie co jest najlepsze, że
No ale może mi wystarczy, bo to jest
To może na stół, dobra?
ja nawet nie prosiłem, a tutaj mi zajęli mi leżak, jeszcze mi browara dali.
otwarta, no.
A ja nie piję przecież.
Golden, bo to złoto, to jest
Kurwa, muszę miny omijać.
Dobra, to jest dobre akurat.
Nie narzekaj, chłopie.
Wiemy, co będzie do...
Tego kija będę później chciał.
Ty, szwagier, zaraz się spali.
<laughs> A mi się kurwa szwagiery trafiły. Co jeden to lepszy.
Tak, też dobre. No,
Ja jeszcze go lubię.
Chyba no takie...
Ten nagrywa, kurde, instagramer. Tamta, kurde, leży, nawet już wstała, bo chyba za ciepło. A nie, też chcę sobie na Instagrama walnąć. Nie tylko ja tu nagrywam, wszyscy nagrywają. Ale tylko ja łyższę. Nie wiem, czy mogę, no jak nie sprawdzę, to nie będę wiedział. Chcesz mieć ładne nagranie? <laughs>
A wszystko tak sprawdzasz w życiu?
Nie ma huka, żeby pokazać to piękno, ten księżyc i... Co ty, GoPro.
Ale przeszło, bo takie chmury były i było ciemno naprawdę wcześniej, nie?
Tak, tak. I w ogóle właśnie tego księżyca nie było widać, a teraz tak fajnie.
Było ciemno.
Ale to pełnia.
I nawet nie wiem, czy mi coś nie kropnęło, ale tylko tak mi się wydawało.
A mi się wydawało, że się błyskało, ale...
Tam, nie?
O, teraz widać księżyc.
No.
Tam się błyskało, też widziałem, ale się mówić.
Ale nic nie chciałeś mówić, no wiem, o co chodzi. Ja też nie chciałam nic
Piękna strona ogniska jest z tej strony.
Tam na
Ale
Ale pełnia chyba
południe.
jaki mamy pomysł...
Tam.
będzie, bo już jest taki księżyc, nie wiem, chyba
Na południe.
Jaki mamy pomysł na...
jutro albo pojutrze będzie pełnia, albo jakoś tak.
Będziemy wyć?
Dzięki. <laughs>
Pierwsza noc nie była tragedia. Ciężko usnąć, kurde. Te wszystkie dźwięki, ptaki, to wszystko. Nie wiem, czy teraz słychać to. W nocy było to samo. A jak to wygląda przed namiotem?
Już kuchnia otwarta. Idę zobaczyć, co jest na śniadanie. Co jest na śniadanie? Dzień dobry.
Co się upoluje?
O, ale herbata będzie chyba, nie?
Herbatka będzie, no.
Jest, zajebiście. Dobrze, że wstałem. I nie dosyć, że sobie można w kości pograć, to jeszcze można herbatę z cukrem opierdzielić. <laughs> O, zobacz, skusił się też, zapierdzielił taką jedną kochę.
Lata nie widziałem czegoś takiego.
Jak żyję, to pierwszy raz widzę.
Nie wiedziałem, że jeszcze jest taki.
No jeszcze jest cukier w kostkach, nie?
Szkoda, że nie są takie, wiecie, bo takie karo i tak dalej. Widziałem jeszcze takie wariactwo, ale no tutaj jest troszkę tak biedniej. Wszyscy już zjedli, a zakała będzie dopiero gotowała. Tutaj mam patelenkę, kiełbaskę naturalną rumuńską. Oczywiście kiełbaska z boczkiem, tak? A szwagier tam <laughs> wodę z płatkami wpiernicza. I to nie żartuję, pokażę wam, jaką bidę ma. <laughs> O kurde, nawet jabłuszko mu się tam trafiło. Poszło troszkę grubiej niż wczoraj.
Nie wiem, co się trafiło, to co w rzece pływa.
Dobra, nie ma co gadać, zobaczcie, co sobie zakupiłem.
Tak w Japonkach i jak jest palucha wkładasz, nie?
No.
I jadę.
<laughs> Tutaj jest taka zmienia, taka, no podobno taka, ja nie rozpieprzę, <laughs> to widzę po prostu normalnie świat.
Kiełbaska z boczkiem. Chlebek niestety mam troszkę za świeży, bo dziewczyny poleciały do sklepu i on się tak trochę rozwala.
To naprawdę to jest taki Janusz.
Różne są te.
Ta się dupą do mnie odwróciła. Co za gościnność rumuńska. Dzięki, idę zobaczyć nad rzekę. Nie, takie nieprzyjazne są. W tym piochu mi nie ucieknie. Co, nie bój się. Boją się strasznie. Ale fajna, nie? Skubana taka. I tu tego jest. Tamta się szykuje do zasypywania. Kopie się w piachu. Idę do niej, bo ma takiego w nosie, wiecie co? Takie cusik. O, ale fajna krasuleczka. O. Jak konik skubana. Fajna. Ahaha. Super. No, zróbmy sobie. A! Przestraszyłem wariata. Dobra, bo już moje auto ucieka. Ale tu tego jest.
Moje wariaty już tam jadą, jak widzicie. Moje auto, a tutaj krasuleczka pojada sobie. Cześć mordulec. Siema. <laughs> Już mi źle życzą te moje wariaty. Dawaj tą taksą, tu mnie podjeżdżaj. <laughs> Dobra, taksa już podjeżdża. Ja wsiadam i lecimy. Z wytwórnią. Nie wiem, co to za wytwórnia. Ucieka mi normalnie skubaniec, przecież on mnie zabrał, no. Tak to zapłacić człowiekowi, no. Za wycieczkę i co? I zasuwasz za autem. O. I znowu czekałem na zakałę wyjazdu. Ale miłutko. Co jaja? Ten już jaja umoczył, skubaniec.
Jaja wywietrzone.
A, wywietrzone nawet.
Szkoda poduszeczki.
Ładować się, co to za żarty? Co to? Kurde, cały czas muszę porządek tu pilnować.
Poze tu nu mie.
O, o Jezus, co za ludzie.
Ia tu.
O.
Da.
O,
Oh, vezi că n-ai femeia sub masă.
A, super. I jak?
Dobre. Mega.
Widzieliście tu przed cmentarzem takie coś walnąć, to jest coś pięknego.
Daj powąchać.
A, tu słońce nie ma.
Wąchaj, wąchaj, pij, no co ty.
Nie no, mocne jest jak cholera.
No dawaj, wal.
Nie, dziękuję.
Nie, jeszcze się detoksykuję.
O. Zobaczcie, jaki ładny obcasik. To mi się podoba.
So this is my sister and my kids.
O!
O, Pasza.
Ioi, dar pe nu cu ei, ca să ne
A!
No.
vadă pe noi.
Zobaczcie, jak pięknie. Prawdziwa rumuńska rodzina w pięknych strojach regionalnych. <laughs> Dziękuję.
You're welcome.
A, następny. Kurde, ja z Joshua musimy piątkę wywalić. Zaraz, piąteczka, 50. Mam piątaka. Grubo będzie. O, thanks. Ja już piątaka wydałem. Bach. I się ładuje. Ale tu babeczki pięknie ubrane w te regionalne stroje. Coś pięknego. Ogólnie wszyscy tutaj przyjeżdżają, żeby oglądać właśnie ten wesoły cmentarz. I wszystko chodzi o to, że jakiś malarz sobie wymyślił, że będzie robił takie malowidła. Oni to podłapali i później wszyscy takie mają. Tam był prawdopodobnie górnik, a tutaj była szwaczka. I szwaczka też ma swój.
Co ciekawe, nie wiem, czy to jest tradycja, ale jak wychodzą z kościoła, to zobaczcie, pojadają chlebek, dzielą się chlebem po wyjściu z kościoła. Coś, co u nas jest naprawdę nie do pomyślenia. Bardzo fajna tradycja. I zobaczcie, dziewczyny ubrane w te regionalne. Nawet przy wejściu do kościoła to widzę, coś takiego jest. Super sprawa, tak naprawdę. I wszyscy zadowoleni. Coś fajnego, co? Mega to wygląda. Wszyscy zadowoleni. Kurde, szkoda, że się lepiej nie ubrałem, bo tutaj naprawdę fajnie tak do kościoła, jak to do kościoła, jak kiedyś u nas, ładnie ludzie ubrani. Fajny ten cmentarzyk. A ja kurde tak na sportowo, trochę jak ten Rumun, no ale jestem w Rumunii, więc wybaczcie. Nie szedł dalej, że miał tyle roboty z tym, że ogarnął sobie. Gabrysiu, wujek nagrał dla ciebie, bo ty lubisz traktory, więc tutaj właśnie jakiś pan rolnik niestety umarło mu się i ma taki ładny traktor na nagrobku. Niechcący nagrałem rzemieślnika, który wykonał te wszystkie nagrobki i za życia wykonał także dla siebie. I możecie go tutaj oglądać właśnie.
Nie wiem troszkę, jak to interpretować, ale dowiedziałem się, że jest coś takiego, że z przodu jest, jak ktoś żył, a z tyłu jest, jak ktoś zmarł. I teraz tak naprawdę to jest dwuznaczne dla mnie. I nie wiem, jeżeli coś o tym wiecie, to piszcie w komentarzu.
I miejsca takiego, które się zawsze negatywnie kojarzy. Nie?
Ostatnio byłem w Koniakowie, tutaj są konie. Tamten wyjazd kosztował 1203 dni, a tutaj wam też nagram fajne nagranie, też 1200. Porównacie, czy lepiej być w fajnym hotelu, czy pod namiotem i więcej zobaczyć. Nie będę się ładował do środka, ale fajna, fajna chatka. Trochę się wywaliłem, wiesz, w tych kapciach. No, bo one takie nierówne są, krzywe. Jest i Joshua.
Słoneczko.
Pozdrowienia z wieży.
Widzisz, ona. Wiesz co, mnie wcale nie.
Fajne drzwi, jak wiecie, lubię wam pokazywać jakieś tam poszczególne elementy. To są moje elementy, moje ananasy tam poszły. A tutaj jest Pawlo, który organizuje takie wycieczki. Jak coś, to się zgłaszać do niego. Może coś tam wyczarujecie u niego ciekawego.
Zapraszam.
Te drzwi z tego drewna już któreś, to jest kosmos. Tutaj dodatkowo patrzcie też, z czego to jest zrobione. To jest normalnie taka bela, że to wieki przetrwa, to się z tym nie zadzieje. Bardzo fajna budowla. Warto moim zdaniem tutaj przyjechać, tylko żeby tych tubylców z Polski tak nie było, nie? Bo tam już jest tam.
Z Polski.
Tak, oni przeszkadzają wszystkim.
Prawdziwe tam chodzą.
Zobaczcie, zobaczcie, jakiego cudaka sobie kupiła i wkręca mnie, że to prawdziwe jest.
Review?
Nie żyje. Nie.
Nie mieszka.
Dead.
Kaput.
Dead. Kaput.
Kaput.
Kaput. Reksy się nazywał.
Pan chciał pogłaskać tego bureczka.